Spent my valuable time to take this call, don't ask for none. You think I'ma go back forth all day with y'all, you actually dumb. If one of you fuckboys playing about my bag, I'm packing it up.
Smacznego, chłopie. Oczywiście nie nagrałem w domu, bo bym nie zdążył. Ledwo tutaj zdążyłem na siłownię. Lecimy dzisiaj nogi. Jesteśmy na gym, wchodzimy na gym i tyle. Jest godzina 11. Nawet nie wiem, czy będę pierdolił, że będziemy robić pakiet 30 na 5. Po prostu zobaczmy, co się stanie. Na poprawę humoru wjeżdża dziczek i wjedziemy też w jakiegoś, nie wiem, dry scoopa jednego albo dwa. Kurwa, jest taka lipa z tym, jest lipa. No nie wiem, jakoś taki jestem. Zjadłem już owsiankę i dwa batony dzik. Jestem tak kurwa głodny, jestem tak zmęczony też. Nie, no znaczy już tak odczuwam, nie wiem czemu. Nie wiem, nie wiem. Te dwa piękne produkty wlecą, może będzie lepiej. Wjeżdżamy w mojito. Tylko mojito był w sklepie. No i w sumie nawet nie pamiętam, jak ten mojito smakuje. Na premierze go zgrzewkę piłem. No już pamiętam. Taki no... Taki kurwa no mojito, no. Ja pierdolę, chciałbym coś zjeść. Idziemy już i się widzimy tam. Tam są Polacy, więc muszę uważać, co mówię. Już kilka razy miałem takie pojebane sytuacje. Coś jest takie sytuacje, że mówię coś pojebanego. Dostałem szafkę 167, więc to mi poprawiło trochę humor. Nie, żartuję, to dzik po prostu. Już trochę jest lepiej, ale no i tak jeszcze czekamy. No i tyle, zobaczymy, zobaczymy. No nie chcę nic pierdolić, tak jak ostatnio się skończy. Jedna rzecz, o której właśnie zauważyłem, to że powinienem trzymać kamerę wysoko, bo ja nagrywam wiecie, spod dupy. To pod chuja strony takie nagrywanie. Stacja ustawiona. Puściłem sobie opium, od razu lepiej też, tylko takie niszowe. Wiecie, unreleased, żeby nie być tak jak wszyscy. Chcę być unikatowy, wszyscy chcemy być unikatowi, chcemy być inni. I o to w tym chodzi. W ogóle podszedł do mnie teraz recepcjonista, on jest spoko, on mi kiedyś spotował na ławie kilka razy. Źle mnie spotował, no ale tam chuj w to. I się pytał w ogóle, wiecie, czy ten... Znaczy zapytał się, czy jestem influencerem. No takie... No nie jestem, ale wiecie, i pokazałem mu kanał i że sobie trakujemy tą redukcję. Tyle, ale tak bardzo pozytywnie. Od razu też tak, nie wiem, jakoś mi humor się poprawił, ale i takie miałem przemyślenie, może po prostu musimy wychodzić do ludzi, może po prostu trzeba rozmawiać i coś robić? Wtedy się nie myśli o jedzeniu? Nie, to po prostu kofeina tak działa. Jestem teraz szczęśliwy, bo wypiłem kofeinę, zajebałem jednego skupa pre-workoutu i taki jest efekt. Zacząłbym w ogóle ćpać kokainę, tylko jestem na razie chyba underqualified albo Adderall.
No, Adderall chciałbym ćpać. Zgodziłbym się na ćpanie Adderallu, żeby poprawić jakieś wyniki swoje w czymś. Tylko to by serio by musiał być top world class level. Może kiedyś. Dobra, wjeżdżamy w opium. Dobra. Mam jakiś ten Vamp Anthem na organach. Nisza, tak zwana nisza. Paczka na patyku. Nie wiem, czy jest sens pakować pakę 10. Pakujemy pakę 20. Are you an influencer? Mocne też pytanie. Kogo ja influencuję, kurwa? Samego siebie chyba. Samego siebie, kurwa, gaslightuję na filmach. No spoko. Budzimy się. Kurwa, cała siłownia jest wolna. No nie, no co on zrobił w ogóle? Cała siłownia jest. No, nie wiem. Nie wiem. Albo to rozgrzewa, albo będzie to samo. Bo to nie było 130 na 5, to nie chodzi tak. Szkoda, ale i tak spróbujemy. Kurwa, 4, ale spoko. Blisko, ale ciężkie. To było w chuj ciężkie. I widzieliście, co musiałem zrobić. Musiałem łapać sztangę, bo ten pierdolony kutas się rozjebał koło mnie. Kurwa, cała siłownia wolna. Bym go wziął i bym go rozjebał. Estrogena pierdolonego. <laughs> Oczywiście to było wszystko w celach humorystycznych. Pod kamerę powiedziane. A może to miałem? Nie, no nie miałem tego, ale 130 na 4. Spoko, we take that. Reszta 120 chyba. Paka 20. Paka 20 na patyku, no dobra, na wykałaczce. Robimy hamówę. Statyw na środku, wyjebane jajca. Jakbym zrzucił ciężar, to ja to rozpierdolę wszystko. Dobra, powiedzmy.
Jeszcze jedno. Uff. No i spoko, na 6. Ojeju. Aha. Może pasa powinienem zacząć używać? Nie wiem. Nie wiem, czy pas by coś dał. Chciałbym dzisiaj tutaj dołożyć. Może repa dołożyć. Jest 7 repów i to już dwa razy pod rząd robiłem, no to dzisiaj może 8. Może hamówę jakąś dociągniemy. A w ogóle zrobiłem 120 na 8, czyli to 120 na 6, co było, co jest, macie nagrane, to jest opierdalanie się, kurwa. Miałem więcej. A jak zrobiłem na 8, to serio ledwo. Bo zrobiłem 130 na 4, 120 na 6, 120 na 8. Pointless. Ja zaliczam. Było 7 i kurwa 8 dziewiątych. Musi być impuls. I jeszcze raz coś takiego za tydzień i dołożymy. A tak wracając do tematu kokainy, wyobraźcie sobie taki poranek, takie śniadanie. Wstajecie, jesteście lean as fuck, po prostu 8%, taka szklana butla wody, wyciągacie, wiecie, zamiast wstawać i być kurwa głodnym czy coś od tego 8%, chujowy mood, chujowe hormony, to wstajecie, taka szklana butelka wody w penthouse'ie, kreska koksu i wiecie, i ten koks wam daje takie szczęście, taką dopaminę, jakbyście ojebali KFC i kurwa i trzy jebańce czekoladowe. I do tego właśnie, no, szklana taka woda z butelki, banan, jesteście gotowi cały dzień nakurwiać. I teraz na głośnikach leci Michael Jackson, który właśnie ćpał codziennie. Billie Jean is not, she's just a girl thinking I am the one. I kreska koksu. Oczywiście wszystko w celach humorystycznych. Nigdy bym nie wciągnął kreski koksu. Dobra, seria. Kurwa, ale ta noga tutaj na tym kadrze siedzi.
To all your friends, head over to my SoundCloud page. You've been listening to my recorded set from Space in Miami, Jeremiah.
Tu się pokazują już te striations. Nie wiem czemu ta noga mi tak szybko się docina w porównaniu do góry.
Chyba to ćwiczenie, w sensie tego leg pressa, będziemy faktycznie trakować. No bo nie wiem, ten hack squat tutaj do mnie nie przemawia. Zobaczymy 3 25. No tutaj jest, wiecie, problem z tymi kolanami w żebra. Jeszcze zrobię to tak na dwa repy, zobaczyć, może za dużo to jest. To nie jest ciężkie. Ale jest spoko. Pewnie na kilkanaście repów mi to wejdzie, więc zobaczymy. Ale serio, fajnie te nogi zaczęły wyglądać. No ja nie wiem, o co chodzi. Mam jakiś gen do tej nogi, że ona pierwsza mi schodzi. W ogóle na tej redukcji, co robiłem do Wszystkich Świętych, tym agresywnym takim kacie dwumiesięcznym, to pod koniec mi wyszły żyły na tutaj właśnie. To zdjęcie pokażę, ale to też jakoś po prostu ciepło, w sensie jakaś ciepła szatnia była i wyszły mi, więc nie wiem, to też dziwne. O kurwa, parzy. Ojeju, ojeju, ojeju. Tego nam było brakowało. Co powiedziałem? Tego nam było trzeba? Albo po prostu tego nam brakowało. Ale chyba czuję już głowę trochę. Za mało oddechu. Przez to, że tego nie było, żadnego quad heavy ćwiczenia, to dlatego nie robimy 130 na 5 na 5 na 5. Dołożyłbym dyszkę może i wtedy na mniej repów, bo zrobiłem, nie wiem, z 15. Dobra, zmieniamy strategię katowania. Robimy tego fasta, dokładamy to, wtedy squat pójdzie do góry, albo to, co czat powiedział, żeby wpierdolić wafle przed squatem. Czyli dokładamy to, wypierdalamy jedzenie, robimy na pusty żołądek i zamieniamy wołowinę na kurczaka, bo wiecie, chciałem być taki primal i wpierdalać tą wołowinę, ale ta wołowina, ona za dużo ma kalorii, nie mogę jej jeść, bo są problemy potem. Jest pyszna, powinno się ją jeść, jeżeli nie redukujecie, to jedzcie wołowinę. Czat powiedział, jeżeli chcę zrobić squaty heavy, to 60-90 minut przed, żeby się zapakować waflami ryżowymi, więc spróbujemy to, przetestujemy. Ostatni. Fajne, fajne. Dajemy na łydę. Kilka osób mi pisało o miniaturki, żeby może tą miniaturę. No i ja wiem, próbowałem, serio, zaufajcie, próbowałem coś szpącić, ale no nie chcę pajacerki robić z tymi miniaturami. Ale przed chwilą wpadłem na mocny pomysł. Wy już widzicie tą miniaturkę, już weszliście w ten film, przeczytaliście miniaturkę i macie takie, co to kurwa ma być. To chcę, żebyście wiedzieli, że to w tym teraz, w tym momencie wpadłem na tą miniaturkę i jestem mega dumny z tego. Paka 40, robimy łydkę.
Ciepła łydka. O to chodzi. Ciepła łydka to pracuje. Dobra, cardio. 300 zrobione. Nie będę chyba żadnego jedzenia dogrywał. Dzisiaj wynosimy po prostu z dzisiejszej siłowni kilka rad. Jak jesteście kurwa zmęczeni w chuj redukcją i wam się nic nie chce, to po prostu musicie iść na gym. Jak najszybciej, nawet jeżeli droga na gym trwa godzinę, składa się z pierdolonych, spóźniających się pociągów i biegnięcia na 2 km na stację, to i tak trzeba iść na tą siłownię. No i to wszystko musi być zabawa. Tak jak mi mój bardzo dobry przyjaciel napisał dzisiaj o 3 rano, że to wszystko musi być zabawa. Dziękuję za te słowa. To wszystko musi być zabawa. No i się bawiłem. Trochę rano byłem smutny, ale teraz się pobawiłem, więc spoko. Lecimy, lecimy jeść i tyle, a my się widzimy na plecach chyba. Zobaczycie, będziemy może stówką już kurwa na low row. Cześć, cześć.